Zaraz, ja już zdążyłem zapomnieć. Aha, już sobie przypomniałem. Co następne, to też jeden ze skeczy specjalnie napisanych. Specjalnie na jakby roczniki. Wiecie, że... Albo dobra, sami zobaczycie. Roczniki, rozrzut wiekowy, bo jeszcze nie, Przemek, nie występowałeś jeszcze, nie?
Nigdy w życiu.
No, dobrze. Słuchajcie, debiut, a to w ogóle wielu z dzisiejszych wykonawców jest debiutantami. Tak szkoda, że nie są w Zielonej Górze, bo normalnie po występie się leje. 16 na tyłek. No, ale tutaj chyba, że wprowadzimy <laughs> od dzisiaj ten zwyczaj. Dobra. Jeden z napisanych specjalnie skeczy na roczniki małoletnie.
Krasnale, krasnale ogrodowe, najtańsze na całej granicy. Die Krasnalen, tanien Krasnalen. No szajse, nikt nie idzie.
Tato, ale ja już nie chcę być krasnalem.
Ja też nie, to straszna praca.
A, nie marudzić, kufel trzymaj prosto, nie garb się, sztywno mi tu stać.
Tato, ale my nawet nie jesteśmy gipsowi.
Oj, nie prowokuj, gówniarzu, nie prowokuj. No, pamiętacie, jaki jest plan?
2 godziny na ogródku, później w pociąg i do domu.
No i bardzo dobrze. Tylko żeby mi się cały dzień znowu po Berlinie nie szwendać, bo będę was znowu szukał. A, i nie rozmawiać mi z obcymi krasnalami.
Tato, a dlaczego jestem tańszy? To niesprawiedliwe.
A bo widzisz, ty jesteś podobny do babci. Tej drugiej babci. Nie? Towar z takimi wadami to musi być tańszy.
Tato, ale ja już nie chcę być krasnalem. Ja mam ADHD.
O, ty masz ADHD. Ale ja jeszcze nie mam LCD.
Ojciec!
Niemcy idą.
Co? Znowu ziemię wykupują? A, to w ogrodniczym naprzeciwko, dobrze.
Guten Morgen.
O, guten Morgen!
Proszę pana, a te krasnale to chińskie?
Nie, no proszę pani, 100% domowa praca. Sam robiłem.
Proszę pana, te krasnale się śmieją.
O, no tam śmieją się, tam nawet mówią tata.
Jak to mówią? Fata.
No normalnie, tata, daj, tata, jeść.
A to one nie są na baterię? Trzeba je karmić?
W ogródku same się wyżywią.
Proszę pana, te krasnale nawet nie są z gipsu.
Ach, gdyby one nie były moje, to już dawno byłyby w gipsie.
To może lepiej mu nie mówmy.